Dzień dobry bardzo. Zapalam światło i zaczynam robić śniadanie dla mojego chłopaka. Na sam początek jakiś tłuszczyk by się nam tutaj przydał. I możemy się zabierać za robienie omleta. Mamy cebulę, mamy mozzarellę, mamy jaja, mamy mięsko, mamy miskę, mamy trzepaczki, więc jedziemy z koksem. Dobra, jeszcze tutaj nasypałam 60 gramów mąki. Powiem Wam, że mąka może być różna. Ważne moim zdaniem, żeby nie była pszenna. Polecam tutaj jaglaną, gryczaną, jeśli ktoś lubi ryżową, czy też kukurydzianą, ale kukurydzianą też trzeba mieć z dobrego źródła. No i słuchajcie, gramów, bo to też często jest popełniany przez wiele osób błąd. Mówi się 60 gramów, a nie 60 gram. I wytłumaczę Wam to na bardzo prostym przykładzie. Mówi się 5 kilogramów, a nie 5 kilogram. Dziękuję. Jak już mam miseczkę, to lecę 4 jaja. O nie, jak stopą otworzyć śmietnik. Kolejnym krokiem jest zmiksowanie tych jajek. Jak już jaja zmiksujemy, to dodajemy do nich mąkę. I ja przedstawiałam Wam na Instagramie pomysł na taki sam posiłek, tylko bez dodatku mąki. Jak na przykład chcemy sobie zrobić śniadanie białkowo-tłuszczowe, to wtedy, moi drodzy, dodajemy na przykład starty seler albo startą marchewkę. Ja tu wsypię mąkę, a Wam pokażę w pudełeczku, w lodówce korzeń selera właśnie na takie momenty czeka. Dobra, mamy to. Teraz mozzarella do środka. Bardzo fajnie smakuje właśnie, jak ten serek się tak ciągnie, więc myślę, że tak z 30 gramów tutaj utarkujemy. I teraz wrzucę trochę cebuli. Myślę, że tyle Piotrowi wystarczy. Pieprz.
Kozieradka, papryka wędzona i trochę przyprawy do ziemniaków. Tu nawet mam taki dzióbek specjalny w misce. I to wszystko wylewamy na patelnię. Cyk, cyk, cyk. Powiem Wam, że zapach to jest niesamowity. A na maśle klarowanym to już w ogóle smak jest nie do podrobienia. No i dobra, mamy tu kiełbaskę z sarny. Jedna sztuka, lecimy. Mamy omleciora. Tłuszczyk aż skwierczy. Przyozdobimy trochę na zielono. Zaraz się Piotrusia jeszcze zapytam, jakie by chciał do tego warzywka. Voila! <laughs> Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części dziennika redukcyjnego. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o kosmetykach i tutaj pewnie dużo osób sobie pomyśli, co ta Lelcia odwala, czy ona nie może się zająć tym, czym powinna się zajmować, tylko będzie tutaj mówić o kosmetykach. Przecież inne blogerki, vlogerki są od kosmetyków. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony chciałabym po prostu Was uczulić na to, że tak samo jak dbamy o dietę, jak dbamy o treningi, jak dbamy o suplementację, powinniśmy zadbać o kosmetyki, ponieważ okej, przez układ pokarmowy bardzo dużo wchłaniamy, ale nasza skóra, to czym my się codziennie smarujemy, to też wszystko przenika do naszego wnętrza i to też będzie miało duży wpływ na nasze zdrowie, szczególnie jeśli mówimy tutaj o chorobach autoimmunizacyjnych. Jeśli chodzi o toksyny, substancje niekorzystne dla naszego zdrowia, to wywołują one w naszym organizmie to, o czym ostatnio rozmawialiśmy, czyli stres. Smarowanie się kremami, szamponami, balsamami, które mają naprawdę fatalny skład, może być stresorem dla naszego organizmu, dlatego na tej płaszczyźnie również powinniśmy poczynić pewne zmiany.
No i zmienić swoje życie na lepsze. Na ratunek przychodzi nam ekipa PiggyPEG. Nie wiem, czy mnie zbliżyło, sfokusowało. Dziewczyny działają w sieci dosyć, chyba niedługo, nie wiem. Ja wydaje mi się, że śledzę je od samego początku. Zajmują się analizą składu kosmetyków, mówią o tym, jak ważny jest właśnie ten skład dla naszego zdrowia, dla jakości naszej skóry. Także polecam, podlinkuję pod spodem. Tą listę substancji, których powinniśmy unikać, również mają do ściągnięcia, też ją Wam podlinkuję. No i zapraszam Was do śledzenia ich bloga. Ja, jeśli chodzi o kosmetyki, nie jestem tutaj żadnym specjalistą, jakoś nie czuję się w tym dobrze, nie mam czasu się doszkalać w tym wszystkim. Jednak dzięki dziewczynom zaczęłam zwracać uwagę na to, co kupuję. Większość kosmetyków zamawiam naturalnych i powiem Wam, że kiedyś myślałam, że to są naprawdę duże pieniądze, ale to nie wychodzi na pewno drożej niż gdybym kupowała w zwykłej, randomowej drogerii. Zacznę może od pielęgnacji włosów, bo pytacie się często, słuchajcie, te włosy są myte tylko szamponem, to w ogóle jest wstyd mówić. Nawet czasami odżywek nie kupuję, ale jutro przychodzi do mnie zamówienie, przyjdą jakieś odżywki, przyjdzie też maska z awokado. Generalnie w Lizbonie starałam się bardziej dbać o te włosy, wiadomo, że mieszkałam z Madzią, to jak dziewczyny mieszkają we dwie, to mają trochę czasu, żeby tak przy urodzie sobie pokombinować, a w domu z Piotrkiem no nie chce mi się robić maseczek z jajka, bo takie właśnie też robiłam z żółtek. No ale teraz zamówiłam sobie gotowce, to może coś z tych gotowców wyjdzie. Jedyną rzeczą, którą czasami nakładam na włosek, mi się przypomni, jest olej kokosowy, nierafinowany. To jest taki olej bio, mamy tutaj nawet znaczek. Ten sam co do kuchni, ten sam używam do włosów. Kolejną rzeczą, o której chciałabym powiedzieć przy okazji włosów, jest właśnie ten oto szampon dziegciowy. Ja czasami nie umiem czytać, ale czytam dobrze. Dziegciowy, <laughs> który eliminuje łupież i naprawdę w walce z łupieżem bardzo mi ten szampon pomógł. Teraz przejdźmy do mycia ciała. Rączki. Też zmieniłam mydło, którym myję rączki. Obecnie testuję wszystko, co mamy, co jest dostępne z tej właśnie firmy. Tu mamy imbir i drzewo sandałowe. To dostałam w prezencie w ogóle. Ktoś tutaj znajomi wiedzieli, że ja lubię takie mydełka. Także ten będziemy jeszcze testować. Jeśli chodzi o mycie ciała, to żele pod prysznic, które się u nas sprawdzają, to są Organic Shop i Natura Siberica. Ten to jest zdecydowanie mój numer 1. Te są mało wydajne, ten jest bardzo wydajny.
Też ja bardzo lubię robić sobie peelingi w Lizbonie. <laughs> W ogóle wracam do tej Lizbony cały czas, bo to taki piękny okres w moim życiu. Ostatnio właśnie mówiłam Piotrkowi, że bardzo chciałabym tam wrócić, bla, bla, bla. Robiłyśmy same sobie, a że Magda robiła, bo ja się na takich rzeczach nie znam. Madzia robiła peeling z kawy, z grubej soli, z oliwy z oliwek. No a tutaj po prostu Organic Shop ma tyle różnych tych zapaszków, że ja po prostu wykupiłam chyba wszystkie, jakie były i tak sobie testuję. Mam 5 peelingów pod prysznicem rozłożonych i różne. Mam tutaj mango, a tu jest kawowy. Kawowy, pamiętajcie, dobry na celulit. No i dobra, to do mycia ciała raczej używam takich produktów. Teraz czym nawilżam ciało? Znowu się przyznaję, że tak mi się nie chce balsamować. Jak ja idę się wieczorem umyć, to jestem już tak padnięta, że ostatnio o czym myślę, to to, że jeszcze muszę się kremikować. No ale Piotrek czasami mi się każe kremikować. No to kremikuję się wtedy olejem kokosowym, który Wam pokazywałam. Oraz dostałam w prezencie pod choinkę chyba balsam. Balsam dostałam taki, truskawkowy, no i też się tam nim kremikuję. Kolejna kwestia to jest twarz. Dzisiaj jestem bez make-upu, mam tylko moje sztuczne rzęsiki. Rzęski. Twarz myję zazwyczaj żelem rumiankowym albo mydłem Aleppo, ale to wszystko Piotrek zabrał ze sobą na siłownię, bo to jest w ogóle piździara roku. <laughs> Twarz zazwyczaj, jeśli chodzi o przemycie, to tonik. Jest to taki tonik, właśnie polecony przez Monię z PiggyPEG. Bardzo fajny. Bardzo fajny. A jeśli już chodzi o taką lepszą pielęgnację, którą od tygodnia naprawdę stosuję co 3 dni, czyli peeling enzymatyczny za pomocą czarnego mydła i potem nakładam jakąś maseczkę, już Wam pokazuję. Tu mamy czarne mydło, z Nakomi akurat. To już nasze drugie opakowanie, także tego mydła u nas trochę idzie. A tutaj jest maseczka, która już była w ulubieńcach, jak robiliśmy ulubieńców, no ale tak, tam chyba coś więcej o niej powiedziałam. A tutaj jest moje ostatnie odkrycie w postaci takiego proszku. Jest to maseczka algowa. Starcza takie opakowanie na dwa użycia. No i właśnie dziękuję bardzo, że Wy mi piszecie zawsze takie porady, bo jeśli chodzi o kwestie urodowe, to ja jestem tutaj lajkiem. Dowiedziałam się, że dobrze jest jakąś ampułkę sobie pod taką maskę algową wcisnąć. To wtedy będę jeszcze piękniejsza. <laughs> No i dobra, na sam koniec chciałabym Wam jeszcze pokazać, znowu wracając do PiggyPEG, że dostałam od nich prezent, bo Monia jest moją podopieczną. Więc jak byłam we Wrocławiu i we Wrocławiu było spotkanie, to Monia kupiła mi czekoladę i właśnie wręczyła mi taki oto olejek. I to jest mieszanka w ogóle olejków. Tutaj mam karteczkę z napisem, do czego w ogóle to służy, jakie ma właściwości i co dokładnie wchodzi w skład. Nie wiem, czy mogę podawać, ale podam. Olej jojoba, olejek jałowcowy, cedrowy z trawy cytrynowej. Jest to serum do cery tłustej oraz mieszanej, czyli idealne dla mnie i dla Piotrusia. Jak widzicie, też tego dosyć intensywnie używamy. 3 kropelki wieczorem. No i właśnie chyba teraz zacznę to stosować pod te maski algowe. Tak jak widzicie, nie ma tutaj niestety żadnych kolorowych kosmetyków. Ja po pierwsze mało się maluję, może raz na tydzień, a po drugie tutaj niestety jeszcze nie zrobiłam rewolucji i nie wyrzuciłam tego wszystkiego, co kupuje się w drogeriach. Tutaj mam takie standardowe kosmetyki, więc nie będę ich Wam pokazywać. Tak samo jeśli chodzi o czyszczenie mieszkania, też mam niestety wszystkie standardowe kosmetyki i to też wskazuje na to, że u nas w życiu, pamiętajcie, zmiany możemy wprowadzać małymi kroczkami. Ja zaczęłam właśnie od tego, co najczęściej nanoszę na ciało. A resztę z biegiem czasu również mam nadzieję, że uda mi się zmienić. No bo się nie oszukujmy, naprawdę trujemy się tym wszystkim, co jest dookoła nas. Nie dość, że trują nas jedzeniem, trują nas lekami, to jeszcze trują nas kosmetykami. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam się to podobało, może coś sobie kupicie z tego. Naprawdę te kosmetyki, których używam, które Wam pokazałam, to już są któreś opakowania z kolei, mam do nich zaufanie. Myślę, że warto wypróbować i zacząć bawić się z tymi naturalnymi kosmetykami. To zawsze jakaś zmiana i to zawsze jakiś kolejny krok ku zdrowotności. Dziękuję, że byliście. Jak się podobało, to zostawcie kciuka w górę.